Witajcie, z tej strony kanthall Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Goscurry. Jest to produkcja, którą stworzył Daniele Giardini przy współpracy muzyka Isaaca J. Martinsona. I przyznam wam szczerze, moi drodzy, że muzyka idealnie pasuje do klimatu tej produkcji. Mamy tutaj do czynienia z miastem w przestworzach. Podróżujemy sobie małym statkiem i mkniemy po wyznaczonej trasie. Naszym zadaniem jest omijać przeszkody, a dodatkowo skręcać na prawo i lewo, chociaż przyznam szczerze, że nie jest to łatwe w tych wyższych poziomach trudności. Zaczynajmy! Mam pięć poziomów. Training, Hard, Pro, Freak oraz Paranoid, który będzie odblokowany, gdy wskoczę na odpowiedni poziom, odpowiednią rangę w osiągnięciach. Mamy tutaj aż dwadzieścia rang, zatem wydaje mi się, że ten Paranoid będzie odblokowany, gdy właśnie dwudziestą rangę osiągnę. Jak widzicie, mamy tutaj pewne ilości punktowe, które musimy osiągnąć, aby w każdym z tych poziomów odblokować cztery te prostokąty. Zacznijmy konkretną rozgrywkę. Pokażę wam różnicę między poziomem Training a Freak, ponieważ przy poziomie Training nie mamy żadnych zagrożeń. Kamera, kamera jest cały czas w tym samym miejscu, a rozgrywka jest stosunkowo prosta. W trybie Freak kamera zmienia swoje położenie, a dodatkowo mamy mnogość przeszkód oraz przyspieszoną rozgrywkę. Poziom Training. I tutaj oczywiście wita nas bardzo przyjemna muzyka. Jest to świetny aspekt tej produkcji. Idealnie dopasowana muzyka do tego, co dzieje się na ekranie, do grafiki. Mimo tego, że nie mamy tutaj efektów dźwiękowych, naprawdę to ze sobą tak niesamowicie współgra, że już próbuję przejść tą produkcję od paru godzin. Myślę, że niedługo uda mi się osiągnąć te pewne limity punktowe, które pozwolą mi osiągnąć dodatkowe statki oraz osiągnięcia, które odblokują tryb Paranoid, bo w końcu chciałbym go zobaczyć. Moi drodzy, nie wiem, na ile twórcy wycenili w tym momencie tą produkcję, ale myślę, że jeżeli tylko będziecie mogli ją nabyć, to zróbcie to, ponieważ jest to bardzo przyjemna gra. Mimo tego, że mamy tutaj niesamowicie prosty gameplay, to naprawdę produkcja wciąga na długie godziny. Powiedzmy sobie szczerze, ja cały dzisiejszy dzień spędziłem na ćwiczeniach, ale myślę sobie, że już niedługo będę w stanie przejść parę poziomów i dzięki temu nabić sobie te osiągnięcia, o których wcześniej mówiłem.
Jak widzicie, w tym trybie training rozgrywka nie jest trudna, wystarczy tylko się trochę skupić i po prostu mijać te zakręty. O wiele trudniej jest już na wyższych poziomach, gdzie mamy przeszkody, które musimy od-, omijać odpowiednimi klawiszami. I tak oto, naciskając strzałkę w dół, nasz statek porusza się w lewo i prawo, omijając takie przeszkody pośrodku tej fioletowej linii. A naciskając przycisk do góry, strzałkę do góry, omijamy przeszkody, które są położone na ekranie, położone na tej fioletowej linii, takie jakby progi zwalniające. Jak widzicie, już mam bardzo dużą ilość punktów i w zasadzie teraz cały czas mam tylko te skręty. Miejmy nadzieję, że nie dostanę bólu oczu, ponieważ jak widzicie zmieniają się bardzo szybko kolory i rozgrywka nabiera ogromnego tempa. Przyznam szczerze, że jeszcze tak daleko nie doszedłem, moi drodzy. Och, pięknie. Naprawdę to był niesamowity wynik. I teraz zobaczmy sobie dla różnicy poziom freak. Tutaj, moi drodzy, jest przed nami naprawdę duże wyzwanie. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Już po kilku pierwszych sekundach koniec. Tym gorzej, gdy mamy tak jak teraz taką strefę nocną. I niestety nie uniknąłem tego elementu. Jest to naprawdę denerwujące. Do góry i do góry kolejny raz, ale niestety mój statek tego nie przeskoczył. Pytanie, co się stało? Być może jakiś błąd, chociaż pewnie to tylko moja spóźniona reakcja. Moi drodzy, jak widzicie, naprawdę ten tryb jest bardzo trudny. Mamy tutaj niesamowicie dużą ilość przeszkód. I jeszcze biorąc pod uwagę to, że muzyka trochę zakłóca rozgrywkę, ponieważ jest ona tak niesamowicie przyspieszona. Jest to trochę denerwujące. Świetnie, udaje mi się bardzo dobrze pokonywać te przeszkody, mój statek nie zahacza, ale kolejny raz przyspieszenie i w tym momencie wypadłem z trasy. Tak, moi drodzy, wygląda rozgrywka w produkcji Goscurry. Mam nadzieję, że wam się podobała. Nie zapomnijcie zagłosować na tą produkcję w Steam Greenlight, ponieważ czeka ona na wasze głosy. Dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, pozdrawiam, cześć!